Witam Cię więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G4Skins. Dzisiaj skrzynia jeszcze Meduza. Jeszcze sobie postanowiłem, że ją otworzę, zobaczymy, jak tutaj będzie i że te tańsze skrzynki, co mówiłem, że będę otwierał, to otworzyłem po prostu w następnym. Bo dzisiaj też mam jeszcze ochotę na tą Meduzę. No i zobaczymy, jak to się w ogóle potoczy. Ona jest trochę ryzykowną skrzynką, no kosztuje sporo. Potrafi dupnąć, ale też potrafi dupnąć inaczej. W drugą stronę. Przypominam, strona, tak samo jak i ten film, tylko dla osób pełnoletnich. Będzie mi miło, jak sobie użyjesz, widzu, kodu Svert na stronie 5% więcej przy doładowaniu, a także tutaj skrzyneczkę masz taką milspec do otworzenia na start, czeka na ciebie, jeżeli ciebie na stronce nie było. Przejdźmy do tej meduski. Tu jeszcze są te, za 8 dni się kończą, więc możecie pootwierać sobie te śnieżne skrzynki. Gdzie jest meduza? No jest ta meduza zaś, jest ta zaś meduza. No jest tu fajny, ciekawy, piękny <laughs> procent na AWP meduzę, nie? Czy to wyjdzie? Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że jednak coś tutaj wpadnie. Containment Breach w pierwszej. Oczywiście, że coś wpadnie, no ale mi chodzi, że czy coś dobrego. Fejdzik. Fejdzik jest spoko, ale może nie na Shadow Daggersach. Emeraldy, ale obdrapane. Ile to może być? No właśnie, Battle Skirt zaś. Zaś ten Battle Skirt. No i znowu ten Containment Breach zaś. I ja pierdykam, no przecież to było takie close. No i Neon Rider. No i ogólnie bym <laughs> powiedział, że jest chujnia z grzybnią i spleśniała pieczarka, nie? I znowu ten Neon Rider, żebym się przyczepił, kurwa, wręcz do niego. Żebym się wręcz do niego przyczepił. Zarzuć czymś lepszym niż Neon Rider. Ja pierdykam. No, dlatego mówiłem, że meduza. No, zobaczymy, jak się potoczy. <laughs> No lipnie, lipnie. Ostatnim razem jak otwieraliśmy, to jednak coś ciekawego zarzuciła. Dzisiaj to ona uparta była jak nie wiem. No oczywiście tak się też może zdarzyć. Pamiętaj o tym, że no nie zawsze się uda trafić coś, co ty chcesz, coś super, super zajebistego.
Tak to już bywa. No szkoda, że nawet ten Poseidon nie wpadł. No 3,5% jednak, tak samo ten Crimson Ep 3,6%. No ale to już na 3,6% wpadło akurat. A woleliśmy coś innego. Dobra, możemy jeszcze sobie jakąś bitwę tutaj strzyknąć. Zobaczymy. Może tak? Dobra, weźmy tą nową skrzynkę tego, to jeszcze dodajmy, Ice Kinga. Dobra, tak o zróbmy. Na 4 graczy. Ciul. Krzywaj boty. Arnold Crusher. Dobra, to jest skrzynia Ginolda Vikinga. No i dla nas Golden Koi ładnie, w ładnym stanie ląduje. Bulldozer też jest bardzo dobrym dropem. Oprócz te... Nie, no i ten flip mi <laughs> sapił całe marzenia. Albo może odzyskam je? No to 500. 500. Ależ... Zaś ten Arnold. Zaś ten Arnold. No cóż. Tak już bywa. Tak już rzeczywiście bywa. Trochę tych odcinków było na tym balansie. Się udało go zrobić. I też streamy były. Najwięcej to na streamach ten, bo mnie <laughs> kusili, żebym otwierał jakieś skrzynki ich drogie i potem powychodziło jak powychodziło. Także pamiętaj, widzu, jak zrobisz sobie jakiś ciekawy profit, to oczywiście wypłać, bo po co mieć jakieś lipne skiny, skoro jak już zrobiłeś coś fajniejszego, no to sobie to wypłać i sobie pograj ładnie. A ja przypominam o kodzie promocyjnym Svert, 5% więcej przy doładowaniu i darmowa skrzyneczka na start. <clears throat> I zapraszam Cię oczywiście na Discorda, link w opisie, tam jest info o streamkach, a także czasami konkursiki. Myślę, że jakiś możemy zrobić. No i oczywiście Twitch, bo tam są streamki z gierek. No i za punkty kanału można jakieś skinki sobie odebrać, więc też by mi było miło, jakby zostawił followka, no i sobie powbijał tam. Także ja dziękuję, kłaniam się nisko, mam nadzieję do usłyszenia w następnym filmie. No i w następnym filmie potwieramy po prostu też coś tańszego, coś co wy oczywiście byście mogli też otworzyć. No bo jednak te skrzynki, co otwieraliśmy ostatnio, były strasznie, strasznie drogie i mało, dosłownie mała garstka ludzi za takie coś otwiera. Także ja dziękuję, do usłyszenia i cześć.